Dobre, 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 dobre. Kamraci, no to co? Otwieramy linię i, i jeszcze dzisiaj obiecuję wam, że nie mogę się powstrzymać tytułem, tytułem dyktatury.
O, otwieramy linię. Będzie jeszcze Agnieszka.
Jeszcze dwa razy puszczę Agnieszkę jako interludy, no bo to i dzisiaj imieniny Agnieszki i, i Dzień Babci. Agnieszka, co, co? Agnieszka i Agnieszką była, i, i babcią była, więc
Puści. Tak jak przyjechał woźnica i mówi, węgiel przywiozłeś, a koń mówi, no, he, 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 tak.
ty. Przywiozłem. Puści. Znaczy, puści, uważajcie.
Nie, no przecież żartujemy sobie, Wojciechu.
Uważa, uważajcie. Od dzisiaj, od dzisiaj, zawsze jak powiem nazwisko Osadowski, to wymienię profesor doktor habilitowany.
Super. Nie, przestań, Wojciech.
Stop! Stop! Jeśli cała masa kundli, idiotek i kretynów ma przed nazwiskami, nie mówię, że wszyscy oni są idiotami i kretyno, wśród tych całej masy doktorów są też prawdziwi doktorzy, mądrzy, ale jest cała masa hołoty, więc, więc jak jedna doktor jest skończoną idiotką i napoczętą kretyn, kretynką, brońmy się, brońmy się i ludziom, którzy zasłużyli na to, nadajmy tytuł. Ja uważam, ja, i kto mi podskoczy? Który rektor mi podskoczy? No który rektor mi podskoczy?
Ten, któremu pada na oczy.
Tak. Proszę bardzo. Nasz uniwersytet jaki? A co cię to kurwa obchodzi jaki?
Kamracki.
Najlepszy. Przyznaję Marcinowi Osadowskiemu, synowi Mirosława, Marcinowi Gustowi, Gustawowi Osadowskiemu, tytuł profesora doktora habilitowanego.
Dekuźma.
Panie profesorze, niech nam to wejdzie w krew. Panie,
Przyjmu, przyjmuje z rąk prorektora Wojciecha Aleksandra Nad, dobrze, nadrektora Wojciecha Aleksandra Jabłonowskiego Olszańskiego, dwojga nazwisk, dwojga imion, Jaszczura Ułana Starszego.
dlaczego pro? Nadrektora. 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 Jo, jo, jaszczura, tak. Tak jest, Ułan starszy, bardzo, o, to, to jest najlepszy. No to co, podnosimy telefon. <coughs> Dzwonimy, kochani, dzwonimy.
Tak, czyli telefonik do nas y, 607 710 457.
Bez litości. Bo dużo spraw jest do obgadania. W Davos się spotykały. Spo... W, w, a, a masz tę kretynkę, o co o, o tych samochodach mówiła?
A mogę poszukać nazwa?
Aż się prosi, żeby tę idiotkę.
Tytułem komentarza.
Tę idiotkę. Ludzie, powiem wam, powiem wam, byłem w różnych miejscach Polski.
O,
Strasznie biednych, zacofanych. Ale powiem wam, nigdy nie spotkałem takich durniów. O, mamy telefon, mamy telefon, otwieramy. Mhm.
tak jest, otwieramy. Dobry wieczór, słuchamy, kto z nami jest.
Dobry wieczór. Z tej strony Agnieszka ze Szczecina.
Agnieszka ze Szczecina.
O, Agnieszka, przyjmij od nas najserdeczniejsze życzenia imieninowe.
100 lat dziewczyno, 100 lat. Mm. Agnieszka, co zbiera zioła do mieszka. Dobrze powiedziałem?
Tak.
Dobrze, dziękuję, ale ja jestem kwietniowa.
Nie szkodzi, ale imię, a imię masz, y, y, u- imieniny masz w kwietniu?
Dokładnie.
Nie przejmuj się, będziemy w kwietniu też o tobie pamiętać. Słuchaj, teraz chwila prywaty.
Agnieszka Mydlara.
Uważaj, Agnieszko.
Tak?
Pięknie ci dziękuję za.
Mów, że do Agnieszki.
Aha, tak. Pięknie ci dziękuję za, za kartki, które do mnie doszły.
Ja przepraszam, ja muszę w tym momencie zrobić wtręt. Dla wszystkich półgłówków, którzy mówią aktor. Naprawdę uważacie, że aktor by mówił do mikrofonu, a nie do kamery? No.
O, proszę bardzo.
Najlepsza recenzja tego, że z niego dupa jest nie aktor.
No.
A, jeszcze mogę przywołać e, świętej pamięci Huzara, e, który po pracy nagraniowej
Dlaczego świętej pamięci Huzara? Co ty zwariowałeś?
pierdolnęło mi, pierdolnęło mi się z tym.
No zacnego Huzara.
Zacnego Huzara. Mi się, mm, pomyliło mi się z Edwinem.
Zacnego Huzara, naszego Huzara, no.
Przepraszam, bo to przy Edwinie było. Naszego e, świetnego Huzara.
O, świet, świetnego Huzara, tak.
O to mi chodziło, tylko mi naszego świetnego Huzara,
Tak, tak. Poczekaj, Agnieszko, zaraz do ciebie wrócimy.
Mhm.
Mhm.
który y, po nagraniu między innymi z Wojtkiem powiedział, jak mi ktoś kurwa powie, że Olszański to jest aktor, jak mu wyjebie, to będzie buty od spodu oglądał.
Tak powiedział, bardzo Ci dziękuję, to buduje moje ego.
Tak.
Agnieszko, dziękuję Ci za kartki, które do mnie doszły z różnych miejsc Polski. Rzeczywiście z- zazdrościłem Ci tego, tego włóczęgostwa po Polsce.
Cieszę się.
Y, Nie wiem, czy dostałem wszystkie. Z, z tego, co...
Ale co, chw- co róż dostawaliśmy. Także bardzo dziękujemy, to było fantastyczne, bo to też pewna opowieść. Dzięki temu podróżowaliśmy z tobą.
Ja. I patrzę, że byłaś w jednym miejscu, a potem w, nagle byłaś w Sudetach, w Karkonoszach.
Wszędzie.
Tak. Ale zamieniamy się w słuch, Agnieszko, zamieniamy się w słuch.
Tak, byłam wszędzie. Cieszę się, że kartki do Was doszły. Jeśli chodzi o te kartki właśnie, to przy okazji ja się pochwalę. E, Zrobiłam w ten sposób, żebyście przeszli ze mną e, tą moją jakby podróż, moją wędrówkę, moją pielgrzymkę z Prudnika do Świeradowa Zdroju 440 kilometrów przeszłam w wakacje.
I tak było.
Przez 17 dni z moją matulą.
Coś ty. Mamę pozdrawiamy serdecznie też, tak, tak.
Dziękuję. Z plecakami. Jedną noc nawet spałyśmy pod gwiazdami
A kiedy, w, w, w którym to miesiącu spałyście pod gwiazdami?
Ciepło było?
w sierpniu.
W sierpniu. Super.
To było z 16 na 17 sierpnia w, Jarno,
A gdzie, a gdzie, Agnieszko, gdzie spałyście?
w Jarnołtówku, bo nie było noclegów. E, Dzwoniłyśmy też na plebanię, a ksiądz powiedział, że on tylko z gosposią.
Dobrze, dobrze, no to słusznie, no słusznie. Nie może zdradzić gospod...
Więc spałyśmy, więc spałyśmy na ławce pod kościołem.
No. Nikt was nie niepokoił?
Nie, spokojnie było.
Ale udało się wam zasnąć naprawdę?
No i raz jedna spała, raz druga.
A, czyli, czyli w- y, na wachcie. Jedna była na wachcie, druga spała, tak?
Mieszane dyżury, tak.
Dobre, dobre.
Dokładnie.
A to duża miejscowość tam, y, o której mówisz?
Nie, malutka, malutka.
A, a jaka to geograficzna część Polski?
Y, Opolszczyzna.
A, Opolszczyzna. O, to mogłaś, mogłaś spokojnie, mogłaś spać spokojnie na ławce w Opolskim, wiesz, włos z głowy by ci nie spadł, tak.
O, to ganz gut tereny, ja!
No bo przeszłyśmy właśnie, tak jak mówię, z Opolskiego do Dolnego Śląska. Było świetnie. E, W Sokołowsku, wieś Sokołowska to już jest na Dolnym Śląsku.
Mhm.
To powiem wam, że na spontano oczywiście szłyśmy w górę, jak my to zawsze. No i noclegu nie miałyśmy i po drodze akurat była cerkiew. Wyszłyśmy do tej cerkwi. Pierwszy raz byłam na nabożeństwie takim. To było niesamowite przeżycie.
Śpiewali? Akurat był chóry?
Nie, nie, nie było.
Bo oni pięknie śpiewają, to trzeba im oddać.
Ale to,
Jak śpiewają.
a, tak, ale to jak ten ksiądz, nie wiem jak go nazwać, odprawiał tą mszę, to było naprawdę, było widać, że to robi z serca, nie tak jak u nas te klechy to robią.
Ksiądz, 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 ksiądz. Mhm.
Y, Znalazłyśmy u nich nocleg, przyjęli nas bez niczego, bardzo serdecznie.
Okej.
Nawet dali nam po talerzu zupy, wiecie?
Coś ty.
I też zaczęliśmy tak rozmawiać o kościele, o polityce i ogólnie sam powiedział ten ksiądz, że kościół katolicki sam się zepsuł od środka. Rzymskokatolicki.
Wiesz, y, zepsuli go agenci, y, którzy przeniknęli do niego i psuli go od środka rzeczywiście, tak, to prawda, to prawda. Na naszych, na naszych, na moich oczach się właściwie to, to, to ta cała degradacja tej instytucji na moich oczach się odgrywała, o, odbywała. Mhm.
A tak poza tym, no to co? Jestem po sesji.
A gdzie, słuchaj, a gdzie naj, na, najsilniejsze przeżycie, Agnieszko? W, w, w której części twojej podróży, twojej wędrówki?
Gdzie znalazłaś takie poruszające doznanie?
Znaczy ogólnie powiem, że ta cała podróż dużo mi dała do myślenia. Mm, Po drodze też śpiewałam te wasze piosenki, czy to tą ułańską, czy mm, przepraszam, że przeklnę, zapierdolony kraj. To też mi często chodziło po głowie.
No, no.
Y, Ogólnie te widoki w ogóle w górach mm, dużo się myśli. Ja dużo myślałam, dużo mi to dało.
A, a byłyście, byłyście w Stołowych Górach? Przypomnij mi.
Tak, byłyśmy, szłyśmy przez Stołowe Góry, akurat złapała nas burza, mm, tęczę widziałyśmy, zmokłyśmy jak do suchej nitki, musiałyśmy zejść ze szlaku, żeby znaleźć gdzieś nocleg.
No właśnie. Mhm.
Ludzie nam pomagali znaleźć nocleg nawet, więc było naprawdę fantastycznie.
Ale ludzie życzliwi, znajdowali się życzliwi ludzie, którzy pomagali wtedy.
Słuchaj, góry stołowe, góry stołowe dla mnie, byłem w nich kilka razy i za każdym razem yy, to silne przeżycie było, to jakieś magiczne miejsce rzeczywiście góry stołowe. Nie wiem, czy wiesz, że w Górach Stołowych kręcono chyba dwa albo trzy filmy i to, i to wiesz, i to produkcje hollywoodzkie były yy, w Górach Stołowych. Yy, Opowieści z Narni, tak, yy, yy, to na pewno, ale zapomniałem, jeszcze dwa tytuły były też wykorzystane, Góry Stołowe, niesamowite.
Opowieści z Narni chyba, prawda?
I to, i to Góry Stołowe chyba w zimie yy, w, w opowieściach z Narni były kręcone. Mhm.
No nie, ja teraz na święta to byłam też w górach, w Świeradowie Zdroju. <laughs>
Byłaś w Izerach, tak?
Tak, to są moje ukochane góry.
Ty moje też, moje też. Izery, yy, na, na Stogu Izerskim byłaś?
Oczywiście.
Yy, Czy tam coś się zmieniło, czy tam postawiono jakiś, jakąś konstrukcję taką do, do e, platformę? Do, do, dobrze wiem, czy coś tutaj jestem w błędzie?
Tak, taras widokowy e, postawili, a trochę niżej jest wieża widokowa. Mm. Stwierdzę tak, po, tych, e, po tej mojej wyprawie to stwierdzam, że strasznie betonują nam te góry.
To prawda.
W Karpaczu jak szłyśmy, no ledwo co już, ale szłyśmy, to powiem tak, czułam normalnie smród y, fekali.
Coś ty.
A czemu?
No, nie wyrabia się pewnie instalacja sanitarna.
Nie wyrabia się, tak, dokładnie.
Nie wyrabia się. Mhm.
To samo mówił Marcin Bustowski właśnie, że tam nie wyrabia właśnie instalacja.
Nie wyrabiają się. Mhm.
To samo Szklarska Poręba, Świeradów też.
Y, Słuchaj, w Świeradowie zdaje się jest bardzo piękna yy, kolejka linowa, taka, takie yy, wagoniki. Nie wiem, czy miałyście okazję z mamą pojechać, czy, czy, czy widziałaś je?
Tak, tak, na Stóg Izerskiej akurat można wjechać.
Wiesz,
Tam kawał lasu, kawał lasu wycięli, bo tam fabryka przecież obiecywał Matu, ten yy, Mateusz Morawiecki, że powstanie Izery elektryczna.
Tak, dokładnie.
Oczywiście miała być chińska Geely, ale jak zawsze.
Jak zawsze.
Po,
wiesz, a czy ty wiesz, Agnieszko, że turystyka gór, górska w okolicach Śnieżki już była w XVII wieku yy, yy, uprawiana?
Nie, tego nie wiem.
Tak, dlatego, dlatego te szlaki górskie ułożone z, z kamieni, yy, ja już kiedyś opowiadałem yy, historię. Wyobraź sobie, że w po, kiedy już była kolej, to w XIX wieku, w drugiej połowie XIX wieku, Kursował pociąg y, z Wrocławia do Karpacza, gdzie y, mieszczuchy wrocławskie y, przyjeżdżały tak rano tym pociągiem, ym, były y, specjalnymi saniami, by- byli, wci- byli wciągani, byli wciągani y, pod Śnieżkę na Czarną Kopę i na wielkich saniach zjeżdżali y, jakimiś specjalnymi takimi trasami do, do y, Karpacza.
Przyjeżdżali na cały dzień, tak? Wojciech, tam jest kamera. Na górę.
Dwa razy, niektórzy trzy razy jedli obiad w Karpaczu, wsiadali w pociąg i wracali do Wrocławia.
A tu masz komentarz chyba od jakiegoś swojego krajana.
Mhm. Ziomala?
Marcin, Marcin JG, może Jelenia Góra i Rudawy Janowickie, Wojciech, słynne cycki Kleopatry.
Jo! Rudawy Janowickie to moje, że tak powiem, moje ukochane miejsce. Mam z nim, z nim wiele, wiele ws- przeżyć y, wspaniałych i niezrealizowanych planów i wielu znajomych mam w Rudawach Janowickich. Super. Rzeczywiście, cycki Kleopatry, ale była też wersja, e, Marcin, takie dwa wzgórza są widoczne, jak się od Jeleniej Góry jedzie, ale była też inna wersja.
Powiedz, czym są cycki Kleopatry, Wojciech? Jakie, jakie pokaż? Takie?
E, Ta, takie, takie. By- Była też wersja, że to nie, nie Kleopatry, a Bardotki.
A, takie.
Też słyszałem taką wersję. Czyli Agnieszko, ile, były, ile byliście w tej podróży, byłyście w tej podróży?
Dwa tygodnie chyba.
17 dni.
Super, dziewczyno.
No, dwa tygodnie.
Przyjmijcie gratulacje od wszystkich, bo to jest coś takiego.
Dziękuję.
Post...
Bo wiemy, że nie byłaś sama, to też nie lekko, nie?
Słuchaj, po- postanowić to łatwo, nie? Postanowić, ale zrealizować, nie, nie zawrócić, nie załamać się. Super.
No powiem, że były dni, kiedy miałam e, już dość i mówię, mamuśka, ja już idę do domu, a ona nie, spokojnie, będzie dobrze.
No, no. No a gdzie ten dom? A ten, a ten dom w Szczecinie, a ty jesteś w Świeradowie.
Następnego dnia mamuśka miała kryzys, więc ja powiedziałam, mamuśka, damy radę.
Dobra. A słuchaj, czy twoja pasja zielarska y, została zapokojona,
Będzie dobrze. Znalazłaś tam upust sobie?
znalazłaś tam też może jakieś obiekty, które cię z- zaskoczyły, zachwyciły? No bo to sam środek lata, czyli przyroda, wiesz, przyroda w największym rozkwicie.
Kwitnie.
Były, ale powiem wam, że jak w Pieninach byłam w maju, to znalazłam porzeczkę.
Gdzie, gdzie, gdzie?
W Pieninach.
No, porzeczkę dziko rosnącą?
Tak.
Ale czarną czy czerwoną?
No właśnie nie kwitła, więc trudno to powiedzieć, ale podejrzewam, że to była chyba czarna.
Mhm. Musiał ktoś, musiał ktoś zgubić z kompotu, wiesz, albo przy, przytargać, wiesz, przytargać musiał. Super, Agnieszko, mamie się kłaniaj, dziewczyno. Y, A powiedz mi, y, tak nie musisz szczegółowo mówić, jak tam na froncie naukowym, y, jak, jak, jak.